Cześć, witajcie. Dziś witam Was w naszym programie, w naszym tutorialu wideo. Chciałabym Wam pokazać, jak zrobić ozdobę świąteczną na ostatnią chwilę, a mianowicie jest to nasza obrączka do serwetek. I serwetki tak, tak przyozdobione w tą obrączkę wyglądają mniej więcej w ten sposób. Wybaczcie, że moja serwetka jest jeszcze trochę bardziej bożonarodzeniowa, no ale z racji kwarantanny niestety nie udało mi się zakupić bardziej pasujących serwetek. Jak widzicie, obrazki, które tutaj wycięłam, pochodzą z dwóch kolekcji. To, a mianowicie jest to kolekcja Spring Bustling, jedna z moich ulubionych z pięknymi króliczkami, oraz kolekcja Creative Reverie. I to są obydwa arkusze. Tu też już mam końcówkę, między innymi dlatego, że wykorzystałam i wcześniej przygotowałam sobie odrobinę tych pięknych obrazków z tych dwóch kolekcji. One tu już są wycięte i czekają na naszą pracę. Czego będziecie potrzebowali? Ja używam rolki od ręcznika papierowego. To też może być rolka od ym, papieru toaletowego. I trzeba tu zaznaczyć około dwa i pół centymetra długości, szerokości, bo w takich kawałkach będziemy odcinali tą naszą rolkę. Będziecie oczywiście potrzebowali wstążeczek kolorowych. Dopasowałam je kolorem do naszych pięknych królisiów i brateczków. Taśma dwustronnie klejąca. Tym razem będziemy potrzebowali troszkę gazy, odrobinę waty, sznurek jutowy. Jeśli nie macie takiego sznurka, to może być równie dobrze jakaś taśma, włóczka, coś, co jest dość grube, żeby praca Wam nie zajęła mnóstwa czasu, bo wiadomo, że przed świętami możecie go nie mieć aż tyle. Oczywiście są potrzebne nożyczki, klej, ołówek, linijka, czyli nasze podstawowe rzeczy. Od czego zaczynamy? <clears throat> Odmierzamy dwa i pół centymetra od brzegu, tak jak mówiłam, i zaznaczamy ołówkiem, tak żeby później odcinając ten kawałek była równa odległość od brzegu. Ja już tutaj mam przygotowany kawałek odcięty, żebyście nie czekali na tą pracę. Następnie naszą taśmę klejącą, oczywiście nie musicie brać taśmy klejącej, ona w tym wypadku jest dość wygodna. Odrywamy kawałek i tym razem przyklejamy ją w środku naszego kółka.
Postaram się to zrobić w miarę sprawnie. Może mi się uda. O, plus minus chyba wyszło. Dobrze. Jest? Jest. Nawet od razu zdejmę tę folię zabezpieczającą. No chodź tutaj folijko, chodź, chodź, chodź. Dobra, jest. Teraz kawałek waty, mniej więcej długości tego kółka, obwodu długości i obwodu tego kółka, długość tej waty powinna być mniej więcej taka sama. Układamy na zewnątrz kółeczka. Po co to jest? Otóż samo kółko jest płaskie. Wtedy, kiedy dodam mu watę, ono staje się bardziej wypukłe i nie przypomina już krążka uciętego z papieru, tylko bardziej przypomina coś, co jest bardziej plastyczne, trzy D, wypukłe. To, co widzicie teraz, to przy pomocy gazy przymocowywuję tą watę do naszego kółka, czyli tutaj przyklejam gazę do środka i w ten sposób mam pewność, że moja wata mi nie ucieknie i nie zacznie się wysuwać w trakcie pracy ze środka, a jednocześnie mam ten efekt puchatości. Teraz odcinamy o nadmiar i mogę przystąpić do pracy właściwej. Tu jeszcze trochę za dużo, to zawińmy do środka. Jak widzicie, jeszcze nie użyłam ani razu kleju. A mianowicie do zawijania naszego, naszego kółeczka, obtaczanie go sznurkiem. Ja tutaj sobie trochę nawinę tego sznurka, tak żeby mieć mniejszy kawałek, żeby łatwiej mi przechodził przez moje kółeczko. Czyli robimy to w ten sposób. Zaczynamy. Staramy się ułożyć sznurek przy sznurku. Ja tu specjalnie zostawiłam tą część wystającą, żeby ona była taka trochę dłuższa, żeby później dała się zawiązać. O, i w ten sposób równiutko, miejsce przy miejscu, musimy owinąć całą naszą pracę. I teraz przystępujemy do ostatniej części naszej pracy. Jak widzicie, kółeczko stało się już bardziej puchate, mniej przypomina kawałek papieru uciętego z rolki. Teraz ostatnim elementem jest przyklejenie naszej kompozycji złożonej z wyciętych papierów. Oczywiście jak zwykle zaczynamy od tej części największej. O. Proponuję nie żałować kleju, bo przy wsuwaniu i wyjmowaniu tej serwetki ta część będzie pracowała, więc żebyśmy mieli ją jak najlepiej przyklejoną. Oczywiście możecie też użyć kleju na gorąco, to zdecydowanie nam wzmocni całą tą kompozycję. Widzicie, ja tutaj na razie dodałam dwie części bazowe. Teraz może tutaj jeszcze jakiś malusieńki bratek uroczy.
Dobrze. No i oczywiście piękny króliczek. Króliczek gdzieś tutaj sobie niech wędruje. Dobra. Już go smarujemy klejem. Słyszycie mojego Lusia, chyba mu się za czymś tęskni. Dobra. Troszeczkę papier to jest, więc na szczęście możemy go troszeczkę wygiąć i pozaginać. No i tutaj króliczek ewidentnie coś potrzebuje mieć w łapce, więc postaram się mu przykleić balonik. Tak, żeby go tu sobie trzymał. Też go trochę przygnę ten balonik. Dobrze. Tą część mamy już doklejoną, czyli to, czego nam teraz brakuje do tej naszej ozdóbki. To proponowałabym zrobić kokardkę. Ja zwykłą taką kokardkę zrobiłam z kolorowych wstążek. Może trochę zmniejszymy uszka. No i też doklejamy. Może gdzieś tutaj. O, myślę, że tu nam będzie pasowała. Chwilę przytrzymam, żeby się dobrze przykleiło. I teraz jeszcze zobaczcie, co jest fajnego w tych papierach. O, tutaj są komplety naszych królików. Jak widzicie, one są lustrzanym odbiciem. W związku z tym, kiedy jednego króliczka posmarujemy klejem i w środek włożymy wstążkę, przykleimy sobie drugiego do niego. O, i w ten sposób nasza, a, nasza praca, nasza końcówka wstążki zyskała takiego śmiesznego dzyndzała dwustronnego. No i tu mamy jeszcze jedną taką parę królisiów. To zrobię identycznie. Czyli posmarujemy króliczka raz, dwa, trzy. Dokleimy do wstążki, tym razem do fioletowej. Przykryjemy drugim królisiem. O, i mamy takie dwa śmieszne dzyndzałe. No i to już jest koniec naszej pracy. W ten sposób widzicie, mamy obrączkę do serwetki wielkanocną gotową. Pokażę Wam jeszcze, jak to będzie wyglądało z serwetką. Bardziej by tu pasowała fioletowa, bądź zielona, bądź nawet beżowa. No ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I to już jest koniec naszej pracy. Dziękuję za